Wierzyć, nie? Bo tak, Nitrozyniak mówi, że gala się nie sprzedała. Ech, jak zawsze pytam Fame, bo dzwoniłem do nich, nie? Jak sprzedaż? No to, no, to bardzo dobrze, elegancko, nie? Tylko że ja to już im tak do końca nie wierzę w te ich gadki. Bo już ich złapałem na jednej, taką jedną osobę ważną z marketingu złapałem na przy farmo, farmazo, no że mi sfarmazonił jedną rzecz.
Pięć złotych.
Poczułem się trochę zmanipulowany przez tą osobę. Nawet z nim ostatnio o tym gadałem, ale to mi znowu zaczął kręcić, że o, wcale nie tak, bo ty myślałeś inaczej, ja powiedziałem tylko tak. I kurwa, gdzieś już nie ufam w te dane, co mi podają, niestety. Więc nie mam pojęcia, nie powiem wam, jak się sprzedała ostatnia gala. Powiem tak, Fame twierdzi, że, że wspaniale, a Nitrozyniak twierdzi, że bardzo słabo.
Do.
Wiecie, ja y, jeśli chodzi o Fame, jutro mam spotkanie. Tylko że teraz się bardzo skomplikowała sytuacja, no bo Nitro widać się kłóci z Fame'em. Ja bym jeszcze chciał sobie zawalczyć, bo skoro Olejnik wygrał walkę, to może ja bym chciał sobie coś wygrać. A skoro Fame nie, nie jest w stanie zorganizować walki mojej z Nitrozyniakiem, no to tak wiecie, nie? Nie wiem, zobaczymy, jutro pogadamy, zobaczę też, jakie są nastroje, bo to nie ma nic na siłę, a powiem wam, mi to w chuj zaczyna to już uwłaczać, nie? Że federacja rozkminia Stary Murański czy Wardęga? Okej, ja rozumiem, że jedne osoby mogą y, uważać tak, inne tak. Mi, mi, o, mi personalnie, jako człowiekowi, delikatnie jest przykro i mi to uwłacza, nie? Być może mam ego top, ale uważam się, że byłem bardziej wartościową osobą dla federacji niż stary Murański, nie? Być może ego top, być może Wykopek powie, nie no, Muran top, super, super typy. Ja uważam inaczej, mam prawo uważać inaczej i mi personalnie takie rozkminianie uwłacza. I yy, mam nadzieję, że już jutro wszystko będzie jasne, jak sobie pogadamy i że się albo rozstaniemy w dobrych nastrojach, albo będziemy dalej współpracować. Żeby już jutro, jutro była jasność co do tego wszystkiego. Bo to też za długo trwa, a powiem wam, że kolejny fame jest bardzo blisko, a ja bym też chciał wiedzieć, czy ja sobie, jeżeli gdzieś wyjadę, to na ile i tak dalej, czy, czy już jestem całkowicie wolnym strzelcem, czy, czy jednak nie. Chciałbym wiedzieć.